Przed nami, tak jak prosiliście, KRAL Shadow.
Shadow.
Taktyczny karabinek z olbrzymią butlą. E, chyba nawet pięćset, ponad pięćset e, pojemności. Ile tam ma dokładnie? Proszę?
Pół litra. Pół litra.
Pół litra. Czyli pięćset mililitrów macie e, i macie regulator ciśnienia w standardzie. Jest to kaliber dwadzieścia dwa, czyli pięć i pół.
A tutaj mamy...
No, co to jest?
Co to jest?
<laughs> Prawdopodobnie to jest jeszcze jakieś e, dociska lufę.
Mhm. Chyba tak.
Tak, dociska lufę, żeby lufa była stabilnie w, e, w, w bloku.
Tak, tak, tak. To jest lufa, żeby lufa. Tu mamy tak, manometr.
W bloku tu mamy manometr jeden od regulatora, czyli pod spodem widzicie ustawienie rega.
Do tego regulatora.
Przybliż jak możesz, marki.
Mhm.
No, na tyle mamy ustawiony regulator ciśnienia, czyli około sto dziesięć bar, a tu mamy manometr od kartusza.
No tu mamy kartusz, nie? Prawie dwieście.
No i macie tutaj fajną tą szynę dwadzieścia dwa podwójną i spust trzy D. Fajnie, bo jest baka regulowana góra-dół, stopka jest regulowana góra-dół.
Mhm.
Z tyłu widzę, że jest też gwint, nie pod spód, pod...
A, tu jest tabaka regulowana.
Tak. No trzeba przycisnąć.
Dobra, nie będę jej teraz przesuwał.
No trzeba pewnie mocniej troszkę, bo jest wszystko nowe.
Mocniej trzeba chyba. Dobra, później się tym będziemy bawić.
Dobra. A pokaż jeszcze pod spód, bo widzę, że tu jest gwint. Tu.
Mhm.
Tak, tutaj macie gwint, jakbyście chcieli wkręcić jeszcze jakąś dodatkową stopkę i mieć taką podpórkę z tyłu. No i tutaj wciskamy przycisk, jak w Katranie.
A. Czy jak w katranku.
Tak, jak w Katranie jest karabinek łamany, więc moim zdaniem Kral ten model zrobił bardzo fajnie. No i za chwilę zobaczycie dwadzieścia pięć pięćdziesiąt na tarczy w limicie, także pięćdziesiąt metrów w limicie będziemy strzelać.
Magazynki, nie?
Więc możemy pokazać, ja już to niejednokrotnie na swoich filmach sprzed laty pokazywałem, że na pięćdziesiąt metrów celnym P C P czy celną sprężyną da się ładnie, e, da się ładnie strzelać. Tylko teraz tak, mamy, Maciek, dwa rodzaje śrutu. Tam w Kobrze jest J S B R S zero przecinek osiemdziesiąt siedem grama, to może będzie lepszy.
Kobrys. Aha. Dobra, to zrobimy co? Tak?
Tak, spróbujemy, a potem spróbujemy ewentualnie na tym i porównamy, co nam na przykład na pięćdziesiąt metrów lepiej wyjdzie.
Dobra.
Na dwadzieścia pięć to myślę, że będzie podobnie wszystko, nie?
Dobra.
Wchodziło. No ale możemy zrobić dwa testy śrutów, czy J S B R S lżejszy zero przecinek osiemdziesiąt siedem grama i J S B Jumbo jednogramowy.
Lecimy.
Także Maciek przechodzi na razie do zerowania. No i założona ta fajna optyczka, to jest B S A T M D z krzyżem w pierwszym planie. Także Maciek tutaj już nie musi się martwić o powiększenie, niech sobie dostosuje do siebie.
No jest fajna, fajna lewka.
Ma boczną paralaksę, niech sobie wyostrzy obraz i myślę, że będzie mu się przyjemnie strzelać. Dobra, wyłączam.
Dobra, zobaczymy co tutaj.
KRAL Shadow dwadzieścia siedem metrów, najpierw test na śrucie zero osiemdziesiąt siedem. Jak damy tłumik, wiatrówka będzie o wiele cichsza. Na końcu ma gwint na jedną drugą, jest, montujecie sobie tłumik i macie fajny karabinek taktyczny. Z taką oto walizką w zestawie, jak tam widać, jeszcze z dwójnóg w zestawie, dwa magazynki, wszystkie złączki, coś tam zapasowe o-ringi. O, Maciej to jedzie już jak Rambo seriami, że nie na skupienie życia, ale żeby wam pokazać, to robimy zaraz. E, to co? Miało być pięć strzałów, a ile wsadzasz?
A leci w tą samą tą.
Dziurę?
A.
No to dobra. No to zaraz Shadow na pięćdziesiąt metrów.
Jam i co? I teraz przechodzimy na P C P.
Przechodzimy na P C P. KRAL Shadow wjeżdża dwadzieścia pięć pięćdziesiąt i kończymy. No i KRAL Shadow, kaliber pięć i pół, dwadzieścia siedem metrów, strzela Maciej. Ma dziesięć,
No, także
dziesięć strzałów, czyli cały, cały magazyneczek tutaj poszedł.
dziesięć strzałów. No. O, no tu jest, to jest ok, tu jest fajnie.
pięć i pół, naprawdę jest spoko. No. Kciuk.
To jest co?
Cały magazyneczek. No, elegancko. No to co?
Idziemy na pięćdziesiątkę.
pięćdziesiąt od razu, nie?
Czekaj, zakleję, żeby to nie prześwitało, bo to prześwituje.
Dobra.
O, to dalej prześwituje. Dobra. O, mogę tego?
Hmm?
Cyk i co? Zrobimy sobie, żeby, żeby się tu nie darło.
Żeby nie w tej samej dziurze, ta.
Kropę tu, to tu jest kropka.
Dystans pięćdziesiąt metrów. Tam stoją auta i stoliki, tam gdzie idzie Maciek. Także wszystko odmierzone co do metra. No i zaraz zobaczymy, Maciek musi sobie poprawkę obrać. Najpierw się dozerować. No i za chwilę zobaczycie na tarczy, jak strzela KRAL Shadow na pięćdziesiąt metrów. KRAL Shadow J S B R S zero osiemdziesiąt siedem grama, dystans pięćdziesiąt metrów, wiatrówka w limicie około szesnastu dżuli.
Jest ok, naprawdę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tu strzał, no ale tu jest, tu jest naprawdę fajnie.
O, to już, to już się zamurowałem pięć metrów.
No jest spoko. Jak na pie-, no jak na pięćdziesiąt metrów limit, no to zobacz, tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I to jest pięć i pół limit. Mhm.
Tu pięć wsadziłeś, no ale tutaj ci trochę potem tą drugą serię rozsiało.
Mhm. Pomie, pom, pom, no.
No ale to przyjąć te pierwsze pięć strzałów, no to jest praktycznie paznokieć, nie? No jest ok, bo tu masz w linii, widzisz?
Tu masz linię, no, no.
Pięć strzałów. No, jest ok.
Jak na limit to
No już ja nie będę tam się, ten, bo pewnie byśmy się uparli i zrobilibyśmy tego grosza, ale nie będziemy męczyć.
kto wie.
Także to już potem zależy tak naprawdę od, od waszego oka. Jest potencjał nawet na groszówkę na pięćdziesiąt metrów, także jest ok. No i tak jak widzieliście, na pięćdziesiąt metrów Kral Shadow całkiem, całkiem fajnie z potencjałem. Mówię, to troszkę tutaj nam wszystko tańczy. E, to jest śród le-, lekki, to jest limit, więc bez problemu myślę, że jak,
I lunetę w większym powiększeniu, bo tu już tak.
jak ktoś tak dobrze strzela, albo nawet by go troszeczkę tam dźwignąć, żeby miał te równe, powiedzmy szesnaście i pół dżula, no to już by było zapewne lepiej. Także my się żegnamy, dziękujemy za uwagę, polecamy się na przyszłość i pozdrawiam, hej!
No to cześć.
Dobra, już sobie to wyłączam. A, bo tu magazynek zostawiłeś. E, z tyłu jest taki czerwony, tak.
Tu.
I wystarczy klapkę zamknąć i